Rozpoczęliśmy dzisiaj kolejną edycję Dnia Otwartego Uniwersytetu Zielonogórskiego. Jest nam bardzo miło, ponieważ odwiedzi nas prawie tysiąc trzysta uczniów z województwa lubuskiego i z samej Zielonej Górze, bo właśnie tyle mamy zapisanych uczniów na miejsca, które przygotowaliśmy, ale pewnie przychodzą też tacy, którzy przyjdą bez zapisów, też, też serdecznie zapraszamy. Na pięciu piętrach naszego budynku przy ulicy Szafrana cztery prezentują swoje pokazy, swoje umiejętności i to, co robią w ciągu roku akademickiego koła naukowe. Jest ich prawie czterdzieści.
Przede wszystkim chcemy zachęcić ich zrozumieniem ich samych. To znaczy, to są osoby, które potrzebują czegoś, czegoś, co się dzieje. Tutaj mamy właśnie roboty. To jest walka sumo. Tutaj kolokwialnie użyliśmy określenia kasyno, jak przychodzą do nas. Oni bardzo to lubią, bardzo się tym interesują, bo można zdecydować. Jest jakie, jest jakieś prawdopodobieństwo. Decydują, który jest robot. Mamy dwa, Sumo i Grinch. Jeżeli ktoś trafi, dostaje od nas naklejki reklamujące. Jeżeli ktoś nie trafi, no to też dostaje. Nikt nie przegrywa.
Jesteśmy kołem ratownictwa medycznego, przygotowaliśmy dwa fantomy, A E D, kamizelkę do zakrztuszeń, mamy zaprezentowany sprzęt, który posiadamy w naszych plecakach, w naszych prywatnych apteczkach. Możecie sobie u nas zmierzyć ciśnienie, saturację, cukier, pokazujemy worki ambu i, i tak naprawdę wszystko, co, co posiadamy w plecakach, można sobie podejść, zobaczyć, dotknąć.
Jesteśmy z Akademickiego Związku Motorowego, jest to nasze koło naukowe, dokładniej mówiąc z kierunku mechanika i budowa maszyn. Naszym projektem, który aktualnie się zajmujemy, jest orteza do rehabilitacji kończyn górnych. I tutaj, jak można zauważyć, mamy naszą pierwszą wersję, którą zajmowaliśmy się wcześniej. Jest ona, wiadomo, dosyć większa, mniej kompaktowa i aktualnie zajęliśmy się po prostu jej odchudzeniem, żeby po prostu była przyjemniejsza, łatwiejsza w użytku.
Jesteśmy tutaj, ponieważ ze szkołą L O siedem. Jak na razie udało mi się zobaczyć wszystkie piętra tak po troszku, ale tutaj teraz właśnie tak patrzymy. No i fa- fajne to są rzeczy. Na każdym stanowisku można znaleźć tak coś ciekawego, każdy tutaj coś, coś się stara, coś pokazuje fajnego. No i naprawdę zobaczymy jeszcze, co tam moż-, można innego znaleźć i miejmy, na-, miejmy nadzieję, że będzie fajnie, tak jak jest na razie.
Co udało Ci się właśnie tutaj dzisiaj zobaczyć?
No na przykład już oglądałam węża, trzymałam go na rękę pierwszy raz w życiu. Też właśnie przed chwilą wyszywaliśmy tutaj z koralików takie różne wzorki. No i w sumie na razie tyle.
Powiedz mi, jaka jest wartość w ogóle w takich dniach otwartych? Jakie ty widzisz plusy, jeżeli chodzi o poznanie uczelni od takiej strony?
No można wypytać jakby uczniów też jakie, od ich perspektywy, jakie są przedmioty, się dowiedzieć dokładnie jak to wygląda, czy jest ciężko, czy mniej.
No i zobaczyć, jak ta uczelnia na, wygląda, czy się byśmy od, w niej odnaleźli, czy jednak to jest na przykład trochę dla nas zbyt skomplikowany budynek na przykład.
Stwierdziliśmy, że to jest dobra okazja poznać, e, jakie kierunki możemy tutaj studiować, no bo wszyscy jesteśmy z Zielonej Góry, także e, stwierdziliśmy, że no warto zobac- zobaczyć, e, co jest na U Z-cie i czy warto faktycznie tutaj przyjść.
No i co udało się zobaczyć do tej pory? Może coś Cię zainteresowało?
Znaczy tak, no na pewno architektura. Tutaj jest to ciekawy kierunek, szczególnie, że my jesteśmy na architekturze krajobrazu, także troszeczkę bliźniacze tej dziedziny. Ale też no, ogólnie udało się porozmawiać z wieloma studentami o jak tu, jaka, jak tu wygląda taka praca, nauka, czy jest ciężko, czy jednak jak wyglądają takie relacje też z wykładowcami i no, jesteśmy zadowoleni.